Dbanie o sprzęt IT to klucz do jego dłuższej żywotności i niezawodnej pracy. Oto 5 powodów, dlaczego warto to robić. Dłuższa żywotność. Regularne czyszczenie i konserwacja zapobiegają przegrzewaniu i przedłużają życie urządzeń. Oszczędność. Unikniesz kosztownych napraw, wymian i niespodziewanych wydatków. Lepsza wydajność. Czyszczone urządzenia działają szybciej, a Ty pracujesz bardziej efektywnie. Bezpieczeństwo danych. Regularna kontrola pozwala wykryć zagrożenia, takie jak wirusy czy problemy z dyskiem. Mniej stresu! Sprawny sprzęt IT oznacza mniej awarii i więcej czasu na to, co naprawdę ważne. Dbaj o swój sprzęt IT z Olmar IT to proste. Sprawdź nasze usługi i poradniki, aby Twój sprzęt działał jak nowy.